I tak jak Wam obiecałem, kierujemy się w kierunku rynku znowu w Wiśle. Jest ciemno, pewnie mnie nie widzicie, potem włączę Wam tam na podczerwień kamerę, ale mam nadzieję, że mnie słyszycie. Kierujemy się w poszukiwaniu reszty niedźwiadków, właśnie tych misi, które betonowe, które się w Wiśle znajdują. Myślę, że około czterech pięciu uda się jeszcze znaleźć, gdzieś w centrum się znajdują, więc idę ich szukać. A następnie udamy się w kierunku tego całego występów, czy tam całego festynu sylwestrowego, który zaczyna się o godzinie siedemnastej. Już go tutaj w sumie słychać, już widać, coś tam się dzieje, więc postaram się Wam coś nagrać, pokazać, jak to w Wiśle ludzie żyją. Oczywiście nie będziemy tutaj długo. Ja myślę, pokażę, nagramy chwilę i idziemy dalej. Misie już Wam nagrałem. Jeden znajdował się, w sumie trzy. Jeden znajdował się, ten właśnie z tymi kulkami na początku tego parku. Tam były takie w sumie dwa misie, jeden mały, jeden duży. Na kuli, to nagrywałem ostatnio. Jeden miś był dzisiaj na, no, na tym parku edukacji i jednego nagraliśmy ostatnio, gdzie to było, Sylwia? Przy zaporze, przy tej Niagarze, o, przy Niagarze, przy tym wodospadzie Niagara. Teraz kierujemy się w kierunku właśnie Centrum Informacji Turystycznej na rynku i ponoć tutaj znajduje się kolejny. Będziemy go szukać. Według mapy wygląda, że on jest gdzieś w budynku, ale zobaczymy, może się uda go znaleźć. Wracając do szlaku niedźwiedzi, nie wiem, czy zdążymy go przejść, ale na razie Wam pokażę kwestię właśnie samych tych niedźwiadków. Jak dobrze pamiętam, to są właśnie takie niedźwiadki. Jest ich w Wiśle dziewięć rozrzuconych po całej właśnie Wiśle. I gdzie nie idziecie, taki macie szlak, to możecie sobie zaliczyć właśnie albo tak jak my, odwiedzając dany punkt, albo idąc całym tym szlakiem właśnie niedźwiadków. A tu jeszcze rzut na ten zbiornik. Teraz jesteśmy na parku, na parkingu przy parku Jonidło. Tutaj, jak widzicie, miejsc parkingowych, przynajmniej dzisiaj jest naprawdę dużo. Co ciekawe, wczoraj przejeżdżaliśmy koło stoków narciarskich, na przykład koło Nowej Osady i wszystkie parkingi były zapchane, że nie było możliwości stanąć. W centrum miasta były korki niemożliwe. Dziś mamy Sylwester i drogi są puste, a na Nowej Osadzie dosłownie kilka samochodów i kilka narciarzy. Ja zawsze mam taką tradycję, że na narty jeżdżę w Nowy Rok, bo w Nowy Rok zaraz z rana ludzie, jak ja to się śmieję, leczą kaca, a ja w tym momencie jeżdżę na nartach, bo stok narciarski jest dosłownie pusty. Misia Z tego szlaku niedźwiedzi. To już trzeci z dziewięciu, które mamy. Reszta gdzieś z okolicy rynku, będziemy ich szukać. Ten miś akurat siedzi sobie i pewnie w rękach powinien mieć wędkę, żeby tutaj łowić. A tu mamy taki fajny podest. Właśnie tu, gdzie jest cień, to jest zamrożone, a tam, gdzie było słońce, to się roztopiło. I zaraz pójdziemy do mostki, tam jest taki fajny most na linach wiszący. Nie wiem, czy betonowy miś, ale jest galeria u niedźwiedzia. Damy, czy tutaj nie ma? Tu mamy ten pomnik z czekolady Adama Małysza, z czekolady plastycznej. Ostatnio wam nagrywałem o tym. A tutaj zobaczymy, czy nie ma niedźwiadka. Ale chyba nie. Tu nie widać, więc szukamy dalej. Dzisiaj poszukiwanie niedźwiadka. Na koniec chodzimy po całym rynku, po całych okolicach i szukamy pięciu niedźwiadków. Tu nie ma, idziemy dalej. Według mapy gdzieś tu powinien być. Tu już się zaczyna impreza dla dzieci. Tutaj mamy Aleję Gwiazd. Dyrektor Pucharu Świata w skokach narciarskich. Piotr Żyła, mistrz świata. I tak cała aleja. Co kawałeczek są kolejne. Tutaj mamy co kawałeczek coś. Tu jest Adam Małysz, mistrz świata w skokach narciarskich. Janusz Rokicki, wicemistrz paraolimpijski. Apoloniusz Tajner, trener kadry narodowej. Jan Szturc, Jan Kowulok, Kawulok, Jan Legierski i Zbigniew Cieślak. Jeżeli chodzi o tego niedźwiadka, co pokazała mapa, to nie był to niedźwiadek, tylko w punkcie informacji turystycznej, tam można znaleźć właśnie informację o tym szlaku niedźwiedzia. A niedźwiedź jest na końcu kolejny, na końcu tej głównej promenady, po której właśnie chodzimy i w kierunku niego idziemy. Oczywiście jest też oznaczony jako niedźwiedź ta kula, którą wam mówiłem, ta świecąca z niedźwiedziem. Przy niej też wczoraj nagrywałem wam materiał informacji. Ten niedźwiedź jest na końcu tego deptaka. A tutaj mamy kolejne płytki z informacjami ciekawymi, co kiedy zostało wybudowane, na przykład jak wieża widokowa, no i jakieś inne atrakcje tu z okolicy.
Ciekawe, e, chodzimy tutaj po tym deptaku i zwróćcie uwagę za mną, że w restauracjach jest pusto, deptak jest w miarę pusty. Jesteśmy o podobnej godzinie, jak byliśmy wczoraj. Wczoraj się tutaj nie szło przejść, e, wszystkie restauracje były pełne. Ja byłem pewny, że dzisiaj jest Sylwester, że impreza na rynku, że tutaj będzie przepełniony rynek, a okazuje się całkiem odwrotnie, że jest naprawdę pusto i można spokojnie w restauracji siąść i zjeść, e, a sam deptak jest o połowę mniej ludzi niż wczoraj. Udało się nam znaleźć kolejnego misia do kolekcji. To już jest czwarty, licząc tego świecącego to piąty miś, którego mamy na liście na początku deptaka w Wiśle. Jest tutaj. Uwaga, że to jest kopia tego świecącego, który tam dalej był. A my kierujemy się dalej. Kolejny miś jest ponoć w tamtym kierunku, przy jakimś centrum przesiadkowym. Mam nadzieję, że go znajdziemy. Idziemy w poszukiwaniu kolejnego niedźwiadka. Przy browarze Wisła. Swoją drogą też trzeba iść spróbować. Może za chwilę pójdziemy zobaczyć, co za browar jest. Ale mamy i kolejnego misia przy wejściu. Tutaj przy tej stacji P K P. No i tutaj już miś jest. Ciekawe, co będzie ten miś. Ten miś ma jakąś torbę. Ten miś niesie torbę. Co on ma w tej torbie, Maciek? I on ma oczy, patrz, chyba namalowane. Ktoś mu namalował oczy. Inne misie nie miały oczu. Ale na czerwono są malowane, są domalowane. I jest miś. Tutaj przy restauracja, centrum przesiadkowe. No, jesteśmy w browarze właśnie tym, który wam pokazałem. <coughs> No i mamy jedno piwko, to jest piwko pszeniczne. Tutaj mamy całą degustacyjną e, opcję, czmarcowe, jawornik, lagier, A P A. No i e, ciemne, <coughs> ciemne kawowe. Ono się zwie e, czarne. Więc dzisiaj degustacja piwka, jak to na Sylwestra przystało. E, ja ogólnie piwa nie piję, ale być w browarze i nie spróbować, no to jest grzech. Misia, jeszcze w sumie jeden został e, koło hotelu Gołębiowski, ale to myślę, że już załatwimy jutro. No i tu jest ostatni miś z kubkiem kawki w ręce. Dzisiaj mamy już większość misi złapanych, przynajmniej tych, które znajdują się przy centrum. Na ostatnich filmach, na ostatnich moich vlogach widzieliście misia, który znajdował się w parku w centrum Kazera, czyli w centrum Wisły. Wisły. Eee, I ostatnie misie były jeszcze przy Niagarze. No i tak jak mówię, jeszcze jeden był przy tym parku, który dzisiaj, edukacji, który dzisiaj odwiedziliśmy. Został jeden przy e, hotelu Gołębiowski, ale tego już nagramy jutro. Wracamy z powrotem, bo jest zimno, ciemno. No i trzeba się troszeczkę w hotelu ogrzać. A jutro jeszcze mamy dzień, żeby coś podziałać. No i jutro w kolejnym odcinku zabieram Was na stok narciarski. Jeszcze nie wiem na który. Dzisiaj wieczorem będę sprawdzał, które stoki narciarskie są czynne, gdzie jest odpowiednia pokrywa śnieżna, żeby pojeździć. No i jutro Wam pokażę, jakie są warunki narciarskie właśnie w Wiśle na stokach narciarskich, bo zostały otwarte dosłownie w większości parę dni temu.
Rynku, na tej promenadzie całej, która jest w Wiśle, jest słynny miś na kuli. To jest miś, który, jak widzicie, jest oświetlony i znajduje się na takiej kuli. Bardzo fajnie to wygląda i fajnie zdjęcia wyglądają, a w związku z tym, że jest okres taki poświąteczny, to też dodaje fajnego klimatu. Ale nie wiem, czy Wam, ale mi to też troszeczkę ten przód, jak to oświetlili, ten jego pyszczek wygląda jak jakaś świnka. No ale to już jest kwestia, kwestia wyobraźni może mojej. A propos niedźwiadków, które Wam prędzej nagrywałem, to jesteśmy blisko właśnie rynku i tu jest napis Wisła. I mamy kolejne niedźwiadki, trzy. Jeden tak zwany niedźwiedź na kuli. Czekajcie, przełączę może na nocny. Czerwień teraz lepiej pewnie widzicie, bo już było ciemno. No i mamy niedźwiedzia na kuli, tak samo jak było tam. Na tak ten świecący. Słynny miś. A tutaj mamy małe niedźwiadki. Jeden pcha kulę, a drugi na niego patrzy. I tak jak Wam obiecałem, jestem jeszcze przy ostatnim misiu, którego Wam nie nagrałem. E, jak dobrze kojarzę, to były już chyba wszystkie. Chyba że któregoś pominąłem, to napiszcie w komentarzu. Ale jesteśmy właśnie przy misiu z miseczką miodku. E, tutaj właśnie przy restauracji, koło hotelu Gołębiowski. Znajduje się właśnie tutaj przy tym, e, no, przy tej restauracji tutaj. Tak jak widać, tam u góry jest hotel Gołębiowski, a tutaj mamy ostatniego z misi, którego Wam jeszcze pominąłem.